Boże, piątek też tu przekroczyłem o, z, o sezonie koszu.
Witajcie w nowym odcinku. Witajcie w nowym odcinku serii o Brookhaven Zombie. Widzowie, nie wiem.
Pomocy, bo ja się zgubiłem. Rafał, gdzie ty jesteś?
No jestem przed wejściem. A widzowie, możliwe, że to się nie opublikuje, bo e, spróbuję, nagrywam, ale niestety mi się nie chce opublikować, więc kibicujcie, żeby się opubliku... O, opublikowało. Więc zapraszam.
Tato, stara jest piąta rano, a ty masz... No wiesz, tylko już zapomniałem, jak to się nazywa.
Ej, przecież jest... Houston, mamy problem. Ja, ja się spóźnię trochę do pracy. Jezus, ty wiesz, jak mi się sen śnił, że zostałem zombiakiem.
Ej, dlaczego przypadkiem
Ty, to twoja wina!
Houston?
O, o, to mój kolega stał się zombiakiem. Czuję, że ten...
Gustaw znowu zombie nam będzie groził.
Dobra, szybko, szybko do mojej pracy. Ty lecisz do szkoły! Ha, gdzie Nikoś?
Eee, dobra, tu! Uciekamy! Skyczam!
Ta, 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 ta.
O, o, Gustaw.
Chodź tu! Zniszczę cię!
Zigzag!
Ej, czekaj, bo ty nie możesz wychodzić poza szkołę! Przecież są lekcje!
Boże, nawet...
Nikoś, zobacz nasz sekret. W szkole ukrywamy coś takiego.
Proszę mi nic, tylko nie róbcie.
No pewnie, że zrobimy. Poddaj się.
Nie, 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 nie. A.
Chodź tu.
Nie.
Szybko, niszczymy go. Odwróć się za siebie. Co? Czemu? E, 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 nic nie zrobimy Nikosiowi. Poddajemy się, poddaję się. O. Poddaj się albo zastrzelę. Dobra, i tak go cię zastrzelę. A, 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 a. Dobrze ci tak, Nikoś. Idziemy stąd.
Nie.
Dobra, Nikoś, uciekliśmy. Kąpmy się, kąpmy się.
Uciekliśmy.
No.
Pa- patrzę na ten czynnik.
Tak?
Gustaw, mamy ogromny problem. Oni są przed domem.
E, zapomnieliśmy, że jesteśmy z... niezniszczalni. Nikoś!
Kurde, on jest! Szybko, tutaj pistolet!
Czekaj, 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 muszę sobie wspomnieć coś. A, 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 a.
Cicho!
Poczekaj, poczekaj, czekaj. To nie był sen. Jestem zombiakiem. A, zniszczę cię.
Mm.
Chodź, Nikoś, tu. O nie, mam uczulenie na wodę.
Czekaj, poczekaj. Spokojnie, już możecie mnie zamienić w zombiaka, tylko poczekajcie chwilkę.
Jak uciekniesz, to cię zastrzelimy.
Jest już je, Ewa, już możecie mnie przekować.
A, atakujemy go.
A, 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 a.
Bracie, ty jesteś głupi.
Jestem zombiakiem.
Wy jesteście głupiutcy. Przebrałem się specjalnie, żeby zobaczyć, co zrobią zombiaki. Tak? To zaraz będziesz znów. No to wejdź se do wody. E, e, a, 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 a.
Ty myślisz, że ja też jestem zombiakiem? Po prostu się przebierałem.
Ej, psi... Ej, mały problem. I pod koniec filmu mam do was małe pytanko. Czy chcecie, żebym w odcinkach miał takiego skina? Czy, czy może takiego?
Ja jaki skin?
Napiszcie w komentarzu pod jakimś shortsem, bo pewnie
Ja jaki skin?